No cześć, to ja Michał i witam Was na kanale Bushcraft z Michałem. Jestem sobie w moim obozowisku jesienno-zimowym i postanowiłem dzisiaj przygotować sobie porządne palenisko. Takie, żeby się fajnie ogień palił. Postanowiłem wykopać palenisko, miejsce, no ognisko zrobić w dołku, wykopać dołek. Zaraz Wam go pokażę jaki. Obok zrobiłem drugi dołek, żeby był dopływ powietrza. I zaraz sobie wszystko obejrzycie. Będzie to takie coś w rodzaju ogniska. Katar z nosa leci. Coś w rodzaju ogniska. Jak to się nazywało to ognisko? Kurczę, zapomniałem całkiem. Jak se przypomnę, to Wam nazwę tego ogniska powiem. Ale to mniejsza z tym, już Wam pokazuję, jak to wygląda. Popatrzcie. Tak jak mówiłem, wykopałem taki dołek dość spory. Jakieś dwadzieścia centymetrów, dwadzieścia pięć, nawet trzydzieści centymetrów głębokości dół na moje ognisko. Tam zrobiłem przekop. Tutaj do, na drugą stronę. Tu, tędy będzie się dostawało powietrze do mojego paleniska, żeby się fajnie paliło. Za chwilę rozpalimy ogień i pokażę Wam, jak to fajnie działa. Dobra, ja jeszcze trochę przekopię ten tunelik tutaj w tym miejscu. O, przygotuję sobie materiał na opał i będziemy rozpalać. Spójrzcie, dno mojego paleniska wyłożyłem pozostałościami z poprzedniego ogniska, tego co się nie dopaliło. Wykorzystałem to na spód mojego ogniska. Dzisiaj rozpalę to za pomocą tradycyjnej takiej rozpałki do grilla. Użyję zapalniczki. Już po prostu chcę Wam pokazać, jak działa takie ognisko. No, wyleciała mi nazwa. Jeśli wiecie, jak się nazywa taki rodzaj ogniska, napiszcie w komentarzu, bo ja no, nie umiem sobie przypomnieć. No, wyleciało mi to z głowy i nie umiem sobie za cholerę przypomnieć tego, jak nazywa się to ognisko. Ten rodzaj tego ogniska. Dobra, ja przystępuję do rozpalania. Nie mam, kurczę, statywu dzisiaj, żeby Wam pokazać.
Ale dobra, zapalę i pokażę Wam, jak to się pali. Moje ognisko powoli się rozpala. Pamiętajcie, powolutku dokładamy drewno. Nigdzie nam się nie śpieszy. Ogień potrzebuje oddychać, potrzebuje tlenu. Dlatego wykopałem ten rowek z tego drugiego dołka, żeby dostarczał mi tlenu do mojego paleniska. Potrzebnego tlenu do wytwarzania ognia. Wiadomo, odetniemy w ogniu, ogień jak najlepiej zgasić, odciąć tlen i wtedy zgaśnie samo. Dobra, ja dokładam dalej, rozpalam bardziej i widzimy się za chwilę. No jak widzicie, moje ognisko się rozpala, dorzuciłem troszkę innego drzewa. Strasznie dymi, bo drewno było trochę wilgotne. Ale za chwilę szybko przeschnie i przestanie się kopcić. Będzie piękny ogień. Zaletą ognia w dołku jest co? No nie jest one takie widoczne. Widoczne. Drugie sprawa, nie zapalimy wszystkiego, co jest w koło. No i trzecie, można fajnie gotować na takim ognisku w dołku. Ale wam pokażę, czy teraz jak wygląda z tej strony moje ognisko. Zobaczcie. Tędy dostarczany jest tlen do mojego ogniska. Powietrze, żeby się mogło pan ładnie rozpalać. Jeszcze trochę podkopię tą dziurę, większą zrobię, żeby lepiej był dopływ powietrza. Tak jak wspomniałem, jeśli wiecie, jak nazywa się to ognisko, bo mi to wyleciało z głowy, w komentarzu chętnie sobie przypomnę. Ładnie się już rozpala, coraz mniej dymu. Dobra, na dzisiaj się będę z wami żegnał w tym, tym krótkim materiałem. Pozdra- pozdrawiam was wszystkich serdecznie, do zobaczenia gdzieś na szlaku. Tradycyjnie materiał się podobał, łapa w górę, jeśli nie, łapa w dół. Zachęcam do subskrypcji kanału Bushcraft z Michałem oraz do wsparcia finansowego tego kanału oraz do tego, aby zostać patronem kolejnego odcinka mojego kanału. Pod spodem, pod materiałem będzie link do wpłaty i do tego, żeby zostać patronem kolejnego odcinka. To jeszcze raz Was pozdrawiam i do zobaczenia gdzieś na szlaku. Cześć!